Przyzwyczailiśmy się do tego, że w filmach występuje wielu aktorów. Zresztą jest ku temu dobry powód. Prócz tego, że w ten sposób można zbudować duży i wiarygodny świat, to wedle wielu badań, zarówno tych amerykańskich, ale i też europejskich, widzowie wybierają dany film często ze względu na jego obsadę. Im więcej znanych nazwisk, tym większe prawdopodobieństwo dużej frekwencji na salach kinowych. Niemniej są takie produkcje, w których większość czasu wypełniają sceny z jednym aktorem. Albo takie, gdzie występuje tylko jedna postać. I takim filmom dzisiaj się właśnie przyjrzymy. I takie moje małe zastrzeżenie. W niektórych pozycjach pojawia się kilku aktorów, niemniej są to postaci raczej drugo- czy trzecioplanowe, a oś filmu stanowi tylko jedna osoba. No to co? Lecimy? Cisza na planie, akcja! Samotny facet na morzu. Tak można w skrócie opisać Wszystko stracone z dwa tysiące trzynastego roku. Film opowiada o bezimiennym żeglarzu, który za wszelką cenę próbuje przetrwać na otwartym Oceanie Indyjskim. Żeglarz, w którego wciela się laureat Oscara Robert Redford, postanowił wybrać się w samotną podróż. W pewnym momencie coś wyrywa go ze snu. W wyniku kolizji z pływającym kontenerem jego jacht zaczyna powoli nabierać wody. Żeglarz co prawda desperacko łata dziurę, ale przychodzi mu zmierzyć się z jeszcze większym wrogiem – sztormem. Nie znajdziemy tutaj wielkiej obsady, film to tak naprawdę opowieść o jednym człowieku z marginalnym udziałem innego artysty, ze znikomą ilością dialogów, no nie licząc przekleństw, bo tych pada naprawdę sporo, a do tego trzymający w napięciu do samego końca wraz z kolejną odpadającą częścią jachtu. Reżyser stanął na wysokości zadania i stworzył naprawdę dobre dzieło, mimo że to dopiero drugi film J C Chandora w jego profesjonalnej karierze. I nie sugerujcie się też oceną na I M D B, która wynosi niecałe siedem punktów, film jest naprawdę godny polecenia. Kolejna pozycja na naszej liście, gdzie jeden aktor jest główną osią filmu, no i w sumie przez cały seans widzimy tylko go, ale za to słyszymy więcej osób, z którymi bohater rozmawia. Pogrzebany z dwa tysiące dziesiątego roku w reżyserii Rodrigo Cortesa opowiada o losach niejakiego Paula Conroya, kierowcy ciężarówki, który pracuje dla jednej z amerykańskich firm na terenie Iraku. Bohater budzi się w zamkniętej trumnie, zdezorientowany, mając przy sobie zaledwie kilka przedmiotów, w tym telefon komórkowy. Dowiaduje się, że został porwany przez irackich rebeliantów podczas ataku na jego konwój. Akcja dzieje się tylko w jednym miejscu, no, czyli w trumnie. Jest mrocznie, jest klaustrofobicznie, a czasami na tyle ciemno, że nie widzimy praktycznie nic. Mogłoby się wydawać, że ukazanie tylko jednej lokacji może być nudne i nie zainteresuje widza. Nic bardziej mylnego. Film cały czas trzyma w napięciu, jesteśmy ciekawi dalszych losów bohatera, a to głównie za sprawą ciekawego scenariusza i grze Ryana Reynoldsa. I powiem wam szczerze, że Pogrzebany to kawał solidnego kina.
Czy można zrobić ciekawy film z jazdy samochodem? Okazuje się, że tak. Locke jest tego idealnym przykładem. Poznajemy tam losy niejakiego Iwana, w tej roli Tom Hardy, jednego z najlepszych inżynierów budowlanych w Anglii, który jest w podróży do Londynu. To właśnie tam ma wykonać jedną z najważniejszych prac w swoim życiu, największe wylewanie betonu w Europie. I tak, <laughs> wiem, nie brzmi to ekscytująco, ale dajmy jeszcze szansę Iwanowi. Mężczyzna podczas jazdy samochodem odbiera telefon, który wywraca jego życie do góry nogami. Później przez blisko półtora godziny seansu widz jest świadkiem dziesiątek rozmów telefonicznych, w których uczestniczy Iwan. I tak, w postaci te wcielają się inni aktorzy, ale tak jak w przypadku Pogrzebanego są to jedynie głosy. Dzięki tym wszystkim rozmowom poznajemy zawiłą historię, którą aż chce się poznać do końca. I Boże, ale ten film podoba mi się wizualnie. Choć dzieje się tylko w samochodzie, a kadry są albo ze środka, albo z zewnątrz pojazdu, to Locke jest naprawdę ładnym filmem. Wszystko za sprawą gry świateł, reflektorów, sygnalizatorów świetlnych, tego jak postać aktora jest po prostu oświetlona. To wszystko sprawia, że jest to istna uczta dla oczu. Aktorsko Hardy spisał się fenomenalnie, prawie jak zawsze, a jego głęboki głos sprawdził się tutaj wręcz wybornie. Na tyle wybornie, że film ten śmiało można odtworzyć sobie jako zwykłe słuchowisko. Nie chcę wam tutaj zbyt dużo zdradzać, bo to jest ten typ filmu, o którym powinno się wiedzieć jak najmniej przed seansem, więc nie pozostaje mi nic innego jak zachęcić was do obejrzenia. No dobrze, moi drodzy, teraz cofnijmy się o prawie czterdzieści lat do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, kiedy to na ekranach kin pojawił się Człowiek, który śpi. Ta francuska produkcja na podstawie książki o tym samym tytule opowiada historię dwudziestopięcioletniego studenta z Paryża, który postanawia żyć w całkowitej izolacji przed innymi ludźmi. Pewnego dnia, zamiast po prostu iść na uczelnię, zostaje w domu. Skąd ja to znam? I tak zaczyna się izolacyjna przygoda. I choć mamy tutaj innych aktorów w postaci statystów i tak zwanego tłumu, to są oni zaledwie tłem dla głównego bohatera granego przez Jacques'a Spies. I nie, że z pies, tylko tak ma nazwisko, nie że z psa. <laughs> W filmie nie uświadczymy dialogów. Postanowiono tutaj na kobiecy głos pełniący rolę drugoosobowego narratora. Kobieta opowiada o mężczyźnie, często go oskarżając czy wręcz naśmiewając się z niego. Film nie jest dla każdego, może nudzić widza, ale z pewnością dla dużej części z was pozostanie w pamięci na długo i będzie stanowił ciekawą wycieczkę do umysłu wyalienowanego Francuza.
Tu mets ta chemise et ta veste, tu lis le journal, tu joues au billard électrique,
A skoro już przy wyalienowaniu jesteśmy, to przenieśmy się z naszej planety do kosmosu, bo wiecie, wyalienowany, alien, kosmita? Nie? No dobra, wracając. Akcja Moon rozgrywa się na stacji kosmicznej na tytułowym Księżycu. To tam od trzech lat przebywa Sam Bell, w którego wcielił się Sam Rockwell. Mężczyzna pracuje jako robotnik kontraktowy, który już za dwa tygodnie ma powrócić na Ziemię. I choć obsada filmu jest naprawdę spora, bo zaangażowano aż trzydziestu siedmiu aktorów, to jest to opowieść o osamotnieniu i próbie przetrwania w niegościnnych warunkach. Reszta ekipy występuje jako nagrania wideo albo wspominki bohatera. No może nie do końca, bo od połowy filmu widzimy jeszcze jednego aktora, więc Moon jest nieco naciąganym przykładem jako film z tylko jednym aktorem, ale i tak warto choć o nim wspomnieć w tym zestawieniu, szczególnie że jest to kawał solidnego kina sci-fi, które brak widowiskowości nadrabia klimatem i ciekawą historią. O ile Moon to nie tylko jeden aktor, tak Secret Honor to przykład takiego filmu w czystej postaci. Były prezydent U S A Richard Nixon, którego wciela się nieżyjący już Philip Baker Hall, krząta się nerwowo po swojej rezydencji z butelką szkockiej w jednej ręce i rewolwerem w drugiej, opowiadając przy tym o swoim dotychczasowym życiu i karierze politycznej. Widz dowiaduje się, kto uczynił Nixona ważną postacią, kto odebrał mu władzę, a kto był jego największym wrogiem. I choć film to nic innego jak nieco przesadzony monolog, to ogląda się go naprawdę dobrze. Głównie za sprawą głównego aktora, który zagrał Nixona wręcz fenomenalnie, z wściekłością i pewnym szaleństwem w oczach.
In a single man, I knew that today the dog catcher is king. And all those crooks and those shysters and those mobsters and those lobsters, I mean lobbyists, I mean all the well-fed.
Filmu wcześniej nie widziałem, obejrzałem go dopiero wtedy, kiedy przygotowywałem ten materiał i dziwię się sam sobie, że wcześniej na niego nie wpadłem. Dziwię się także, że nie wiedziałem o istnieniu The Noah w reżyserii Daniela Borla. Ten postapokaliptyczny film opowiada o losach amerykańskiego żołnierza, który jako jedyny na świecie przeżył wojnę atomową. Bohater trafia na chińską wyspę, gdzie znajduje opuszczoną bazę militarną. Tytułowy Noah urządza tam sobie mieszkanie z nadzieją, że kiedyś uda mu się opuścić to miejsce, a i przy okazji traci równowagę psychiczną i nieco nam chłopaczyna odlatuje. Ot na przykład prowadzi lekcje dla wyimaginowanych dzieci. Film całkiem dobry i o mały włos, a nie moglibyśmy go dzisiaj obejrzeć. Już od samego początku produkcja miała problemy finansowe. Mimo że zdjęcia zakończyły się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, to film został wypuszczony dopiero po sześciu latach, kiedy znaleziono fundusze na montaż i ścieżkę dźwiękową. Po kilku seansach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku kopia filmu została skonfiskowana na poczet niezapłaconych długów. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku świat ponownie usłyszał o The Noah za sprawą programu telewizyjnego o klasykach filmowych i choć nie jest to film wybitny, to warty obejrzenia chociażby ze względu na grę aktorską Roberta Straussa.
Wcześniej wspomniałem o Moon i umieszczając go w tym zestawieniu, nieco naciągnąłem zasady, ale wiecie, mój film, mogę robić co chcę, więc naciągnę je jeszcze raz. A co? Tym razem chciałbym opowiedzieć wam o filmie Reset z dwa tysiące dziesiątego roku. Pośrodku puszczy, we wraku samochodu, wśród trzech martwych osób budzi się pewien mężczyzna. Jest sam, ranny, zdezorientowany, nie pamiętający praktycznie niczego. Na domiar złego, jego noga została uwięziona przez zniszczoną deskę rozdzielczą. Film pod względem opowiedzianej historii czy też montażu nie jest niczym niezwykłym i gdyby nie gra aktorska Adriena Brody, wyłączyłbym ten film po jakichś trzydziestu, no może czterdziestu minutach. To właśnie wtedy przeistacza się on z ciekawego psychologicznego thrillera w coś w rodzaju szkoły przetrwania rodem z Discovery. Niby fajnie, bo można by się czegoś nauczyć, ciekawego o survivalu, no ale większość zamieszczonych tam rzeczy to totalne bzdury. I to czołganie się. Dlaczego bohater przy złamanej nodze nie może kuśtykać przy pomocy prowizorycznych kul, tylko wszędzie zmierza na leżąco? Nie wiem, nie jestem lekarzem, ale wydaje mi się, że takie przemieszczanie się sprawia jeszcze większy ból i pogłębia kontuzję. No, ale mądrzyć się nie będę, tak jak wspomniałem, nie jestem specjalistą. Reset bywa ciekawy i wciągający, ma dobrą, minimalistyczną muzykę, no ale daleko mu do ideału. Wiecie, takie sześć na dziesięć. A dlaczego na początku mówiłem o naciąganiu? Ano dlatego, że w Resecie pojawiają się także inni aktorzy jako halucynacje głównego bohatera. Niezbyt często, no ale jednak. I jest też piesio. No popatrzcie, jak mu słodko z pyszczka patrzy. W ogóle takich naciąganych filmów jeszcze kilka bym znalazł. Do takiego ogólnego wora można by wrzucić Życie Pi o nastoletnim Pi, któremu udaje się uciec z tonącego statku, sto dwadzieścia siedem godzin opowiadające o przetrwaniu w kanionie, czy z pewnością wam znane Jestem legendą z Will Smithem w roli głównej. Jeśli o filmy tylko z jednym aktorem chodzi, to powinniście zainteresować się także kilkoma klasykami, takimi jak Give 'em Hell Harry z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, nagraniem scenicznym San John in Exile, czy jeszcze innym jednoaktorowym filmem An Evening of Edgar Allan Poe. Sam rodzaj takich filmów nie jest zbyt popularny, a co za tym idzie, nie ma ich zbyt wiele. A dlaczego? Opowiedziałem wam już o tym na początku tego filmu. A czy wy znacie jakieś produkcje tylko z jednym aktorem, albo takie, gdzie większość filmu opiera się wyłącznie na jednym bohaterze? Dajcie znać w komentarzach, uzupełnijmy tę naszą listę. A tymczasem się z wami żegnam, do usłyszenia, H D!